Triss, co się działo na górze? Wszystko w porządku?
Nie, nic nie jest w porządku. Geralt, poczekaj chwilę. Muszę się zorientować, komu udało się dotrzeć.
Po co te łzy? Niech szanowna pani się nie martwi, to piękności szkodzi.
To ty się chyba musiałeś dużo martwić.
Nie, ja się urodziłem brzydki.
Też uciekasz do Koviru?
Nie, ale pomagam wyprawić tam resztę. Znasz mnie. Mam takie wrażliwe serce.
Tak, znam cię. Nie masz wrażliwego serca. Prawdopodobnie w ogóle nie masz serca.
No proszę, nie wiedziałem, że masz takie rozeznanie w mojej anatomii. A tak na poważnie. Dobrze jest mieć w Kovirze przyjaciół. Zwłaszcza na dworze króla Tankreda.
Cii, Triss będzie mówić.
Pogadamy później.
Długo czekaliśmy z ucieczką. Aż upewnimy się, że w Kovirze nas przyjmą, aż zdobędziemy pieniądze na opłacenie statków, aż znajdziemy kapitana, któremu będzie można zaufać. Czekaliśmy za długo. Już nie ma czasu na wahanie się. Jeszcze dziś musimy opuścić Novigrad.
To szaleństwo! Łowcy stoją na każdym rogu.
Więc pójdziemy do portu kanałami. Tylko najpierw Geralt wytyczy bezpieczną ścieżkę.
I tak nas dorwą. Zobaczycie, dorwą i zabiją.
Może! Wtedy przynajmniej zginiemy godnie, z bronią w ręku. A nie na stosie, błagając o litość.
Jakby co, stanę w waszej obronie.
Na moją pomoc też możecie liczyć.
Tak, pomoc redańskiego szpiega, załóżnika Radowida.
To było dawno temu.
Ty wychowałeś tego szaleńca. Ty go nauczyłeś mordować. Ty...
To nie czas na rozliczanie przeszłości. Koniec dyskusji.
Wchodzę do kanału. Jak dostaniecie sygnał, że trasa jest bezpieczna, idźcie po moich śladach i pod żadnym pozorem nie zbaczajcie.
Ja pójdę z Geraltem. A ty, Dijkstra, zajdź do portu i sprawdź, czy wszystko w porządku ze statkiem.
Już ja o to zadbam.
Spotkamy się na miejscu. Mam nadzieję.
Triss, na pewno chcesz iść ze mną? Nie obraź się, ale...
Obrażę się, więc nic już nie mów i prowadź.